Kiedy myślisz, że nie można niżej upaść i się ośmieszyć, to wtedy przychodzi Okrzesik cała na biało, mówiąc
Potrzymaj mi piwo.
to, że ona stara się być kontrowersyjna, wiem o tym nie od dziś, że lubi sobie poświecić pewnymi częściami ciała. Chyba każdy już to powinien wiedzieć, ale to, co mi wysłał mój dobry kolega, po prostu ścięło mnie z nóg. Zanim przejdę do głównego tematu odcinka, przedstawię wam szybkie jej bio. W szkole mało lubiana postać, apetyt na miłość odrzucona, 19+ XD, Instagram skamy, skamy i jeszcze raz skamy, YouTube żarło, żarło, ale zdechło, dzięki komu chyba nie muszę mówić. Nie wiem, czy ktoś z was w ogóle wpadłby na tak kretyński pomysł, żeby założyć se konto na platformie dla dorosłych. Nazwa zaczyna się na O, a kończy na fans i tam sprzedawać siebie, bo umówmy się, jest to sprzedawanie samej siebie, a zarazem swojej prywatności, żeby oczywiście zarobić. Ale nasza ulubiona Okrzesik wpadła na ten pomysł i założyła sobie tam konto. Cytuję: konto założone wyłącznie w celu charytatywnym. Na moim Instagramie wspólnie wybierzemy cel, na który przelejemy Na pewno znajdą się osoby, które pomyślą, co za cudowna dziewczyna chce pomagać.
Pieniążki.
Tylko zastanów się, co się dzieje na tej platformie, co można dodawać i tak dalej, i tak dalej. Jeśli już zdążyłeś się zastanowić, to powiem krótko. Za hajs kontentu 18+. Chcę leczyć ludzi czy zwierzęta. Z tego, co się zorientowałem, a znam paru specjalistów, to na tej platformie nie widać, kto za ile kupił suba, także może przelewać część zarobków na cele charytatywne, a całą resztę brać dla siebie, a że ona uwielbia robić w balona swoich obserwatorów, w tym przypadku grupę etniczną na S, to chyba każdy już powinien wiedzieć. Dlaczego dałem tytuł, że pewna bohaterka jest ciężko chora, głupota jest nieuleczalna, jeszcze nie wynaleziono na nią leku, żyjesz w świadomości, iż jesteś najmądrzejszy, nieskazitelny, każda opinia jest dla ciebie hejtem, a na sam koniec wychodzisz na istnego kretyna. Okrzesik tym posunięciem podkreśliła swoją głupotę, a jak się mówi u nas na Śląsku na takie osoby.
Uber idiot.
Oczywiście nazwanie kogoś idiotą, głupcem nie jest hejtem, bo jeśli ci powiem, drogi Kamilu Aniu, jesteś mądra, obraziłem cię? No nie, więc proszę mi tutaj nie gadać, że ją wielce hejtuję. Ja zdaję sobie sprawę, że inne influ mają te fansy, na przykład Dagmara Szewczyk, ale z tego co wiem, to ona nie przelewa kasy na cele charytatywne.
A że Okrzesik lubi, jak jest o niej głośno, to cóż, niech ma chwilę atencji, tylko niech się zmierzy z ludźmi i da na publiczny swój profil, bo z tego co wiem, to bardzo dużo osób zaczęło ją jechać z tym końcem serialu, a ona jak struś schowała łeb do norki i dała prywatne konto. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu fans, a przypnę ci serduszko i daj koniecznie znać w komentarzu, czy jest to dla ciebie normalne, żeby leczyć kogoś kontentem plus 18?